To cześć, witamy Was w drugiej części pytań od Was do nas. Hania zwycięży.
Uwaga. Kto najczęściej słucha muzyki?
Mła.
Chyba Hania. Nie?
Ja lubię słuchać muzyki.
Przegłosował.
Muzyki.
Tylko nie wiem, jak się włącza na wieżę.
Ale ja najczęściej. Kto najczęściej?
A to się nauczymy. Tak cię nauczymy. Amelka też lubisz, tak?
Uwaga. Kto najbardziej chciał psa?
Mła. To moje. Nieprawda.
No ja chciałam pieska też.
Ja chciałam.
No.
Uwaga. Kto się najbardziej wygłupia w filmach? Ale to te wszystkie nagrania, które nie wszyscy widzą później. Amelka.
Musisz odwrotnie. Amelka się strasznie wygłupia, szczególnie w nagraniach dla Polsatu, jakie w Laboratorium Zabawek, tak?
Banan w górę.
Tak, to ciągle się wygłupia. Nie wiem, czy oglądacie Laboratorium Zabawek, jak dziewczyny testują zabawki.
Na Polsat Rodzina.
Tak, zobaczcie w programie Mamma Mia. No.
Uwaga. Kto najbardziej jest zorganizowany?
Mama.
Mama.
To prawda.
Mama ma łeb bez końca.
Się mówi łeb jak sklep.
O, to takie proste pytanie. Kto najwięcej mówi?
Ja mogę powiedzieć tak.
Odwrotnie.
Ja mam baterię do 100 lat.
To akumulatory chyba nawet. Mhm.
Gdy mam jakie... W dzień mam 100%, w nocy mam 74 czy jakoś tak i doładowywuję sobie do 100 i w cały dzień mam 100%.
Tak, kiedy jeździliśmy na nartach, to Amelka naszemu trenerowi opowiadała.
I mi pęk.
O, a wie pan... Tak przez cały czas.
Ale ciekawie opowiada, to prawda. Tak? Dużo ma do powiedzenia. No dobrze.
Tak, ale bardzo dużo, dużo, dużo.
Zazdrościmy Ci tej energii, bo czasami nie mamy siły, wracamy. Ja po pracy, a Hania ze szkoły i padamy, a Ty masz dużo energii zawsze.
Uwaga. Kto najbardziej lubi challenge?
Ja nie wiem. Amelka lubisz, tak?
Ja lubię, jak byście mogli.
No dobrze, no okej.
Uwaga. Kto częściej bawi się zabawkami?
Amelka.
No jest młodsza po prostu, ma więcej tego, tak? Zgadzasz się z nami, czy nie?
Ja nie bawię się zabawkami.
A nie?
Bawię się prawdziwym życiem.
No.
Nie zabawkami. Tak, jestem wielką zabawką i się bawię.
Nie widać cię na szczęście.
Widzicie? Ma najwięcej energii.
Melciu, chodź siadaj z nami, chodź, kotku.
Nie ubierz się w
Uwaga, kolejne pytanie. Kto najbardziej lubi słodycze?
No sorry, jesteś tutaj słodyczowym po prostu Kubusiem Puchatkiem.
Sorry, w plecaku miałaś... Sorry, w plecaku miałaś same słodycze.
Przede wszystkim to trzeba znać swoje słabości i ograniczenia.
Ale jestem chuda.
Ale jesteś szczuplakiem, ale lubisz najbardziej słodycze.
Ale też jem warzywa i owoce.
Ojej, no ale lubisz najbardziej znać słodycze, no to takie są fakty, no.
A ona najbardziej lubi lody.
No ale, no oj.
Mogłaby jeść bez końca.
To prawda.
Ale lody to nie są słodycze.
Są. Chodź, Amelka, bo uciekasz nam z kadru, chodź.
No.
Tak, uwaga.
Proszę.
Bliżej musisz. Uwaga, kto miał w tym roku urodziny?
Co? Mama.
Jesteście pewne? Jakoś prezentu w tym roku nie dałyście mamie.
Właśnie. A gdzie życzenia? Nikt z nas jeszcze nie miał w tym roku urodzin.
A kiedy wy macie urodziny? W jakim miesiącu?
Beza może miała. Bezuńka, miałaś urodziny, bo...
Ona ma w czerwcu.
Też jeszcze nie miała.
Nie, bo ona ma w czerwcu.
Tak? W czerwcu masz? Bezunia, zobaczcie.
Ma 8 czerwca.
Widzicie, jakiego chyba ten temat. <laughs> Beza nam się w Wiśle właśnie skąpała, wysuszyła się, jest nieprzytomna. No dobrze.
Śpi, dzidziak.
A kiedy macie urodziny? W jakim miesiącu?
4 września.
We wrześniu, a ja mam w lipcu.
Wrzesień.
To jeszcze trochę.
No właśnie.
No.
O, to jest takie bardzo trudne pytanie.
O!
Przygotujcie sobie karteczki, proszę. O tak leniwie je podnosicie.
Tak? Nie mówisz, tylko pokazujesz, ok? Nie mówcie się.
Uwaga! Kto najczęściej kłamie?
Tak?
Melka.
No, tak dziewczyny kombinują. Kombinują. No.
Uwaga! Kto wymyślił nazwę Beza?
Mama!
Chyba ja.
Mama, bo kiedy na spacerze poznaliśmy, Beza poznała takiego psa, który się nazywał Pączek, to mama powiedziała.
Mama, bo...
No jak są pączki, to...
Dziewczyny, a może nazwiemy psa Beza? Jagienkę, bo wtedy wcześniej Beza się nazywała Jagienka.
Ja chciałam, żeby się nazywała Jagienka.
No a czasami tak do niej mówimy, jak jest ten, ale jest śpiąca, dobra, śpi.
Uwaga! Kto najwięcej wydaje oszczędności?
Co?
Oczywiście, że tak.
Ja tyle wydaję oszczędności, że w ogóle jeszcze mój jest cały pełny ten.
Skarbonka.
W ogóle jeszcze niczego nie wydałam, oprócz na lody.
Ale to nie ma nic złego, tylko żeby tak nie szaleć za bardzo.
Na lody 2 złote.
No.
Ale przynajmniej mam fajny ciuch.
Znaczy 4 złote.
Oj, tak.
Warto.
Uwaga! Kto jest najbardziej odpowiedzialny?
Mama.
Mama.
Bo jest...
No ale za wyjątkiem mamy.
Ja. Muszę odpowiadać za tego małego tutaj.
No, trochę opiekuję się tobą trochę siostra, ale to nie ma nic z tym złego, tak?
Opiekuję.
Ty tak samo.
Uwaga, kto najbardziej lubi pizzę?
Ja.
Ja nie wiem, chyba dziewczyny lubią. Ja to tak sobie.
Wygrałam!
No.
I wygrałaś?
Uwaga! Uwaga!
Mama też dała.
To jest takie
Magda egzekwo.
Trudne pytanie.
pytanie związane z modą, ale kto najładniej się ubiera? Czyli jak prawdziwe kobiety same uważają, że się najlepiej ubierają.
Właśnie.
Uwaga, kto zawsze wie wszystko najlepiej?
Co?
Mamo.
Kto zawsze wie wszystko najlepiej?
Nie musisz się podlizywać.
Ktoś musi nam sprawdzać.
Kolejne trudne pytanie. Kto jest największą zrzędą?
A, mama, bo jak jest...
Czy umyłyście zęby? Czy umyłyście zęby? Wstawajcie, wstawajcie. Proszę posprzątać w pokoju. Proszę posprzątać w pokoju. Ja nie lubię tego, ale wy mnie w tą rolę wkręcacie. No i proszę tu schować te tabliczki.
Uwaga! Kto jest największym bałaganiarzem?
Belka. Dlaczego ja?
No, proponuję pójść do pokoju i zobaczyć. Po której stronie jest największy?
Jesteś największym porządnikiem i największym bałaganiarzem zarazem. To znaczy, potrafisz zrobić totalny Saigon, a potrafisz posprzątać całe mieszkanie, więc taka jesteś nierówna.
Posprzątałam, a później znów na baganie.
Tak.
Bałagan.
No.
Uwaga, kto wpadł na pomysł, żeby mieć psa?
Oj,
Oj, tego to nie wiem.
No tego to nie wiem.
Tego to nie wiem, wtedy miałam 5 lat.
męczyły mnie o psach bardzo. Taka prawda jest, tak?
Jak na to wpadliśmy?
Ja nic nie wiem.
Ja nic nie wiem.
Miałam 5 lat, nie pamiętam.
Do niczego się nie przyznaję.
Nie, ja nie pamiętam tego. A tak miałam 5 lat.
Kiedy zdechł nam chomik, to chciałyśmy nowego zwierzątka. Bo było nam przykro.
I urósł. No.
Uwaga! Kto
Ale jest.
Bezunka, musisz coś zrobić.
najdłużej zostaje w szkole?
Zdrętwiały nogi masz. To najdłużej zostaje w szkole.
Ja mam lekcję do 16.
Amelka, bo ma tak troszkę później i ma akrobatykę najdłużej, tak? Bo później zaczynasz i długo masz akrobatykę.
Mam o...
Ale chodzisz sobie czasami na 10:30, nie?
No.
A ja nie. Tylko jestem wcześniej.
A ty masz na rano.
Uwaga! Kto najczęściej wygrywa challenge?
Tego to nie wiem.
Ale na pewno nie mama.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Egzek. Nie powiem.
Ja nie powiem.
Besa.
Ale na pewno nie mama.
No.
Uwaga! Kto jest najbardziej niecierpliwy?
Tak, ja się zgadzam. Bezuńka, jesteś strasznie jesteś ciężka, aż mi nogi zdrętwiały, myszkowie.
Teraz niecierpliwa do czegoś.
Teraz robiłyśmy takie miksowane lody Ameryka. Kiedy?
No.
Miksowane lody.
Jak jedziemy? Kiedy dojedziemy? Kiedy?
Beza.
Uwaga, kto pierwszy...
Nie, żadne lody.
Uwaga, kto pierwszy zaczyna kłótnię?
To już było.
Było już?
Było już.
Najbardziej to się Amelka ostatnio awanturuje, ale może jej to przejdzie. No ale taka prawda jest. Awanturuje się ze wszystkimi.
Amelka, musisz bliżej usiąść.
Dobra.
Patrzcie, jak mi się ustawiło.
Uwaga, kto jest największym fanem Harry'ego Pottera?
Ja wygrałam.
Chyba Hania jest bardziej, nie?
No właśnie dałam, nie, przepraszam, że to trzymam.
Mhm.
Widzicie?
No ja muszę się cofnąć, bo mi tu pies nie podsiadł. No, dobra.
Ja muszę nią wziąć, mogę nią.
Aż mi noga zdrętwiała. No dobra.
Uwaga, kto ma najwięcej ubrań?
Mama!
Nie wiem wcale.
To właśnie tak chyba nie jest.
Chyba niekoniecznie.
Amelka. Bo ona, jak na mnie już coś będzie za mało, to ona będzie brała.
Obie mają strasznie dużo.
Amelka, no bo patrzcie, jest takie coś. Mama daje mi i ja daję Amelce.
No jeszcze nie bardzo. No, nie wiem. Trudno powiedzieć.
Uwaga. Kto widział Bezę jako pierwszy? Nie chodzi na zdjęcia. Chodzi o ten.
Mama. Mama.
My wszyscy razem byliśmy przecież.
No tak, ale ty pierwsza musiała się zobaczyć, żeby zaakceptować, żeby tak
A, mam,
Znaczy weszła mi na
od razu na mnie...
ale
kolana. <laughs>
na zdjęciu mama pierwsza zobaczyła na zdjęciu, jak wyglądała z bobasinistwa, bo szukaliśmy psa i mama nam pokazała.
Tak.
No, mama pierwsza.
No.
Mama, a potem my na tym samym stopniu.
Uwaga, ostatnie pytanie. Kto jest fanem różu?
Nawet jest na różowym.
Mój ulubiony kolor to niebieski.
Ja wiem, ale najbardziej z nas lubisz róż. Bardziej niż my troszkę, tak? Ale Amelka lubi rzeczywiście najbardziej niebieski, tak? A drugi kolor, jaki lubisz jeszcze? Jaki jeszcze lubisz?
Błękitny niebieski.
Błękitny. Dobrze. I jeszcze papuzi.
Mama lubi niebieski.
Ja też lubię niebieski.
Papuzi! Papuzi! Papuzi!
Słuchajcie, no to tyle. Czekamy na kolejne pytania. Mam nadzieję, że ciekawe opowieści. Same żeśmy się tutaj dowiedziały tam w kwestii porządków i innych rzeczy. Pozdrawiamy Was, czekamy na lajki, komentarze i subskrypcje. Całuski dla Was.
Wchodźcie na naszego Instagrama. Dam, dam, dam. Pa.
Usnęła mi tu.